Próbuję pokonać właśnie kolejnego bossa, a że jest dość blisko, aby tego dokonać, no to próbuję to nagrywać. No, mamy jeszcze jeden eliksir, dostaliśmy. Użyłem jednej tabletki, o kurczę. Jednej tabletki użyłem niepotrzebnie. Zaraz mu się takie łapy odrodzą właśnie. Ale on je używa w ten sposób, że uderza w nimi. Oj. Uderza nimi w ziemię. Właśnie teraz. I trzeba mu je odciąć. Nie lekceważę przeciwnika, więc staram się na razie jeszcze go unikać. Jeszcze jeden eliksir dostaliśmy, super. No, już mało miałem staminy, więc wolałem nie atakować, ale chyba będzie teraz koniec. Tak. Spokojnie, zadanie ukończone za którymś, za trzecim razem. I kluczem mamy nowy rdzeń. Kluczem do bossa jest zawsze taktyka. Jeszcze pogada po swojemu. To jest koniec tej planszy. Tam no, poprzedni odcinek skończyliśmy na... Obszedłem dookoła taką pieczarę. No i w jednym z tym były tam takie drzwi, gdzie właśnie był ten boss. Gdyby ktoś kiedyś z nim próbował, zresztą dużo jest filmików na YouTubie, aczkolwiek no, oglądać filmik, a potem to wykonać, to są dwie różne rzeczy. Mamy tu jeszcze sobie eliksir, możemy wziąć. I chodziło o to, żeby te łapy mu odciąć. No i kwestia broni, bo nie młotem, młot był wolny, tylko właśnie Odachi, jak to się nazywa dokładnie, Odachi Rai. Z takim jednym ciosem nie można za dużo tego użyć, ale ja sobie tutaj zamiast Odachi damy teraz, mimo tego, że mi pomogły, mam dużo tej broni, nie wiem, może weźmiemy sobie Nie mam jakichś specjalnych ulubionych oprócz tego młota. Ale jakieś takie szybkie. A dobra, później się zastanowię. Idźmy na razie dalej. Zobaczymy, co będzie. Zadanie ukończone, kontynuować. Oj, nie zauważyłem, że mam 16 tysięcy Amrity. Zobaczmy filmik.
お主、名は。無明。ソハヤの若い衆はわしをそう呼んだ。あやかしの女と出会ったあの日までは。わしはあやかしを滅ぼすソハヤの刀を打ち砕き、それまでの名も捨てた。刀の与える不死の魂なぞ生死。共に誓ったは、人妖が融和して暮らせるよう。霊石を集め、よこしまな者の悪用を防ぐは、その誓いを果たすため。すぐに美濃を離れよ。終わりに向かえ。行け。再びあやかしを切ろうとは皮肉なものよ。
ドサン様、ダメだったか。急ごう。こっちだ。
買った分、後で払ってもらう。
Opętanie przez Shirohami poprzez podział duszy. Mamy nowego ducha opiekuńczego chyba. I jeszcze jedna rzecz. Te niebieskie kurhany, które są niebieskie i czerwone. Czerwone to jest duch, z duchem się walczy. Walczyłem raz, tam się dostaje kubeczki te ochoko czy oczoko. A te niebieskie to są pomocnicy, tylko że to nie jest prawdziwy gracz, tylko wzorowany na graczu. Zadanie ukończone. Można dostroić rdzenie duszy. Co ten robi? Możemy go spróbować, nie? Tylko zamiast Enki. A nie można go, bo on limit do strojenia muszę tutaj sobie zwiększyć. Okej, a zamiast tego można dać. No to weźmy sobie go na chwilę, a ten limit do strojenia będziemy i tak silniejsi niż z tym orłem. O, zadanie zmierzchu jakieś. Zadanie zmierzchu, zadanie zmierzchu. Zadanie dodane do dojo. Poboczne, chciwy łowca. Przejść do kolejnego regionu. O, możemy iść już do kolejnego regionu. Przysługa dla kowala. I tu mamy coś znowu, zadanie poboczne. Dobra, na potrzeby filmu... Aha, no jeszcze jedna rzecz. A tu się z boku jakieś czerwone kółeczka świecą, kręcą. Oglądałem ten filmik poprzedni. To dobra, przejdźmy do kolejnego regionu, a ja tamte sobie po prostu zrobię. Mam nadzieję, że będę mógł je zrobić. Poczytamy, co tutaj jest.
Obdarzony wyjątkowym zmysłem przewidywania. A to jakiś cytat po prostu. Jak nie będę mógł wrócić do poprzedniego regionu, to słabo będzie.
尾張はここ美濃から南に下ったとこにある織田家の国だ。
Ale mam nadzieję, że będzie można.
当 主は信長様。最近勢力を伸ばしている新鋭の若い大名らしい。しかしな、この信長様はうつけだって噂もある。まあどっちにしろ道三様が娘を預けるほどの男だ。物おじしても始まらん。行こう、秀の字。
Obawiam się, że nie będę mógł wrócić do poprzedniego regionu. Co tutaj? Pomiń. Jakiś filmik znowu? No ale jest to jakaś kolejna misja fabularna. Czyli idziemy do przodu. Prowincja Owari.
美濃より落ち延びてまいりました。商人の藤吉郎と申します。隣は仲間の秀千代。この度は拝謁をお許しくださり、誠に恐悦にございます。
うぬは半妖か。よく顔を見せよ。うん。初めて見る光じゃ。面白い。お主ら二人、今日からこの信長の客となれ。
お計らい感謝いたします。おい。
うん。
して、父の最後はいかようであった。マムシらしゅう毒をまき散らし、立派に行かれたのであろうな。
No i cóż, zobacz mapę całego kraju. Obym mógł tam wrócić.
O, przebudzenie, wzlot. Przebudzenie. No i bardzo dobrze. Zobacz mapę kraju. Więc spoko. Ja tam sobie potem wrócę. A teraz wejdźmy tutaj. Mamy punkt startowy. I to jest nasze zadanie główne. Ukryte potwory Okehazamy. Zobaczmy jeszcze w tym filmiku początek tej misji. Zadanie ukryte. Dobra, 21 poziom. My mamy chyba 22, ale ja w międzyczasie już nie będę tego nagrywał, tamte filmiki poprzednie przejdę. Zacząłem mówić o tym, że cały czas nie kończę wątków, że jak się filmik ogląda później, bo youtuberzy robią tak, że nagrywają, potem przycinają. Ja nagrywam i od razu zamieszczam, a potem jak się ogląda drugi raz taki filmik. Dobra, filmik, przeczekajmy.
この信長に命を預けよ。狙うは敵の大将義元の首。続け。敵か。何？敵だ。
死にたいやつは前に出ろ。槍の又座が相手だ。
Dokończę tylko w tym poprzednim filmiku. Takie tam błędy popełniałem, można powiedzieć merytoryczne. Mówiłem o Gokim? Gaki? Gaki? Gaki chyba. Dobra, co tutaj masz do powiedzenia?
織田について早々、手
Świetna okazja do wykazania się. Dobra. Gaki, a to nie był wcale gaki. Potem nie duch opiekuńczy, tylko ten rdzeń. No, sorry za takie nierzetelne to wszystko, ale tak po prostu wyszło. I pomyślałem, że trzeba dodać ki. Bo ki to są uniki i są bardzo potrzebne. Duchy opiekuńcze. Mamy Shirohami. Co tutaj jest wymagane? 13 na 19, limit do strojenia. Muszę się skupić na tych właśnie oprych. No dobra, na razie idziemy z tym naszym duchem opiekuńczym. Jak zaczną się problemy, wtedy będziemy sobie zbierać innych. Te niebieskie, poziom 47, to jest nick gracza, ale nie, z nami nie będzie szedł gracz prawdziwy. Jeszcze weźmy sobie strzały. Tylko komputer za niego gra. I oj, mało mamy tych. Starczy nam 13 strzałów. I on jest taki trochę... A to co? Przeciwnik już od razu? Że tak powiem... O, drabina, skrócik będzie. Nieudolny.
この山を越えりゃ今川のあやかしが、お前も。
A, roi się od gestu. Roi się od jokaj.
なんだ、どいてほしい。
No tak, masz się odsunąć.
こ の山を、あ、お、
No patrzcie, trzeba jakiś specjalny gest mu pokazać. Może taki ukłon.
なんだ、どいてほしいのか。この山、あや、お、
No i co tutaj roi się od jokaj? Jaki mam mu pokazać gest, że tędy, gwizdnięcie, dezorientacja, przewrót tył, no dawaj, no dawaj.
なんだお前、どけってのか。人がせっかく心配してやってんのに。
A, no i no dawaj, no dawaj, no. Dobra, idziemy. Idziemy sobie powoli to zdobywać. Ja się wrócę potem w międzyczasie jeszcze do tego. Tu nic nie było, ale tego z nieba, z dachu, z sufitu. Wrócę się do tych pobocznych, tak żeby je też sobie zaliczyć na spokojnie.
Jeszcze wam pokażę jedną rzecz fajną. A mianowicie... Gdzie to jest te statystyki? Tu? Statystyki gry. I tutaj jest łączne obrażenia i tak dalej, ale istotne jest dla mnie czas gry. I nie wiem, czy już byłem... Za ile razy zginąłem. Obrażenia. To nie tu. Zaraz to gdzieś znajdziemy. Łącznie zdobyto. Tak szybko przelatuje. Przedmioty w ofierze. Też nie tu, też nie tu. Pokonani przeciwnicy. Broń. Użyte przedmioty, zebrane duchy. Czas gry 16 godzin. Jestem na etapie 16 godzin, ale gdzie było to, ile razy łączne obrażenia maksymalne w postaci upioru? Upiora. Wypuszczony. Ile razy zabito cię atakiem frontalnym? O, zgony. 168. Dużo? Nie wiem, <laughs> ale jak się dość szybko znaczy restartuje, tak jak wam pokazywałem, o, to jest Gaki. Wcześniej go niesłusznie oceniałem. A ja dalej z Odachi idę. No to idźmy na razie z toporem. Topór ma większe przełamanie. O, a ten mały tutaj sobie siedzi. Takie małe kaki, ale powiem wam, że trzeba na nich mimo wszystko uważać, bo jak jeden drugiego zje, to wtedy bomba prochowa. No i jest też takie poczucie, jak... O, tutaj nie wszystko. O, tam jest zaczarowany Kodama. Trzeba mu coś dać i on nam odda. Jak się przejdzie takiego bossa i nie wiem, znaczy ja z nim za długo nie walczyłem, tam, znaczy za długo, nie tak, żebym musiał sobie odpocząć, bo czasami trzeba grę po prostu odstawić na chwilę. A ja też nie miałem czasu ostatnio, żeby jakoś za dużo grać. To... O, już go je.
To pięknie rzuciłem w ścianę, fantastycznie, ale i tak się podpalił. Kraina Yokai. O! Tu można spaść. Spaść z tej półki. Te duże są trudne. Trzeba po prostu rękawice dworzanina. Bardzo dużo tutaj jest rzeczy, które wypadają. Ja to idę, ale i tak tylko tak chcę wam pokazać fragment, a potem już nagram tak jak ostatnio z bossem. Żeby tak za dużo tych odcinków nie było, bo to... Wow. Jest pan miś. Yokai. Drugi <laughs> yokai, kurczę. Dobra, weźmy tego. Najwyżej przegramy. Dużo ma arenę, to jakiś mocarz. Ale tam maluchy na dole. To jakiś zaczarowany kozak. Zacznijmy od bomby. Dobra, pada. Topór to jest naprawdę dobra broń. Nasza nowa moc, nowy duch opiekuńczy. Już się zastanawiałem, czy on do mnie leci, ten duch, ten wąż. Nawet przy tym tam na górze siedział mały, trzeba go ustrzelić, bo nam na głowę spadnie. Tu jest drabina do skrótu, tu widzę Kodama schowany. Okej. Dobra, ten mały tu już lecisz do tego. Czyli tu właściwie jest tylko skrót, bo opuścimy drabinę i będziemy mieć szybkie zejście i wyjście. Okej, ja zaraz za 4 minuty.
Jak skończysz tą bitwę,
Tak, słyszałem. No właśnie, córka mi tu podpowiada, jak skończę bitwę. Weźmy sobie jeszcze błyskawicę. Nie wiem, czy na niego akurat jest dobra, ale Ale młot na pewno tak. I wąż. Patrzcie, jak on zabiera. Nie, no to jest dobry. Ten rdzeń duszy. No i dałem sobie też tę błyskawicę na broń. Taki efekt, który był potrzebny też niby na tego węża, z którym się biłem. Aczkolwiek udało się bez niego. A co tam? A, tam jest taka babcia czarodziejka. To jest dziura, czy co? Czy podpucha? Kodama. Jak się uderzy, to on się chowa, bo się boi. Trzeba poczekać, aż wyjdzie. I wtedy można go odesłać. No to jeszcze spróbujmy z babcią czarodziejką. Bo że ona ma tu wielu pomocników. Niby spoko, nie? Ale była, pomyliłam się. To jest przewaga młota. To przełamanie, że dwa ciosy, mimo tego, że zadaje podobne obrażenia jak ten Odachi, co z nim się biłem, taki długi miecz, to jednak ten ma lepsze przełamanie. Aha, jeszcze zobaczmy, który mam poziom. 30. Więc no, trochę już tu pochodziłem. 30 poziom. A, to tu byłem. A 20... Tu jest 20? Tak. Znaczy zalecany? Tylko że to wcale nie oznacza, że ja tu będę kozakiem. Może być łatwiej. Ale nie super łatwiej. O! Jest zaczarowany Kodama. Po co ktoś tu postawił? I patrzcie, przywitanie. Zdaje się, że czegoś chce. I robimy sobie, dajemy tutaj mu na przykład coś, czego mamy dużo. <laughs> Eliksir dajmy mu.
A nie można eliksira. Dobra, wyrzuć kamień duszy. Kamień duszy jeden wyrzucamy. On po niego podchodzi. Ogląda, ogląda. Ej. Co za kanciarz. Zabrał, nic nie dał. To co ty byś chciał, chłopcze? Kamienia? Dobra, igła. Rzadko z niej korzystam. Co raz coś nam dasz? No, wyrzucił coś. Amulet i owoc. I ucieka sobie. Taki skubany. Jeszcze kiedyś wam pokażę, bo spotkałem tą ścianę. O, czyżby to było piękne zakończenie naszego odcinka? Spotkałem tą ukrytą ścianę. Próbowałem dać oczy konkretnego koloru, ale niestety nie udało się. Tak, piękne zakończenie odcinka, mamy skrót. Obeszliśmy pięknie dookoła. Jeszcze możemy tu wejść. A awans? Nie, brakuje 9900. No to szybko jeszcze sobie weźmiemy tu kamień duszy. 9900, no to jeszcze trzeba 1000, czyli dwa kamienie. Dobra. Co ja sobie policzyłem? Dobra, weźmiemy za 500. Dobrze zobaczyłem, 9900 czy 9800? 9500 nawet, no trudno. No i pójdźmy w serce, bo naprawdę ten kij, wtedy można więcej ciosów użyć toporkiem. Jeszcze tutaj można ustawić sobie coś takiego. Widziałem, że niektórzy mają to ustawione, czyli właśnie życie i ki. Mamy 1112, 1544 życia. Zobaczymy, jak będzie pod koniec gry. A tymczasem borem lasem. Do zobaczenia w następnym odcinku przy kolejnym bossie.